Witajcie, gwiezdni wędrowcy. Chciałbym tutaj zaprosić Was na mój drugi kanał na YouTubie, ale nie tylko na YouTubie, też na Spotify, na Spreakerze. Umieszczam tam swoje refleksje, często wynikające z tego, kiedy ktoś do mnie pisze, czy podejmowane są różne tematy. To są moje refleksje, w których dzielę się tym wszystkim, co gdzieś tam w doświadczeniu objawia się w moim postrzeganiu życia na różne, różne tematy. Tak więc zapraszam Was, niech płynie. Każdy, kto chciałby posłuchać coś więcej z tego wszystkiego, co gdzieś tam się wyraża przez tego mojego awatara, przez tego mojego bohatera, personę, jak te wszystkie rzeczy postrzegam. Dużo, dużo tam fajnych treści jest i to jest taka fajna przestrzeń do tego, żeby właśnie dla mnie podzielić się i idzie to różnymi kanałami. Także najlepszego dla Was. Hej. No i oczywiście może do subskrypcji, chociaż na luzie. Trzymajcie się, hej.